Słuchajcie, auto stało dosyć długo na słońcu. Jakby ktoś pytał, jakie temperatury tam panują w środku, jeżeli auto jest na słońcu. Była nowa wycieraczka. Ona miała być prosta. Leżała w lekkim zagłębieniu i się wygięła pod wpływem temperatury. Zaraz zobaczę do środka. Lekko sobie pomogłem przy spauzowaniu. Ach, i tak trzeba. Dobra. Kurde, to nawet ciężko. O, może się uda. No, puszczaj. Czy to jest plastik cały? No nie wiem, to widać, że ma pracować też na słońcu. Że jest na zewnątrz auta. No ale to... <laughs> Ona była na słońcu, nie? No, słońce na nią prosto padało. A tu jest druga. Też lekko zdeformowana. A ona była w cieniu. Czyli już sama temperatura wewnątrz ją zniszczyła. O, tak to lepiej oddać. Wycieraczka pewnie jest cała, no. Jakby ktoś miał jeszcze jakieś wątpliwości. I nie pomyśleć, że niektórzy zostawiają dzieci w samochodach.